W towarzystwie najbliższej rodziny państwo Dąbrowscy odebrali medal oraz legitymację za długoletnie pożycie małżeńskie.
Jestem tak przejęta, że mam dreszcze. <laughs> Jak byłam, to nawet przypomniał mi się ślub. Ślub mi się przypomniał, który tam odbył się i tyle lat temu.
Para na ślubnym kobiercu miłość, wierność i uczciwość małżeńską przyrzekała sobie w 1969 roku. Zanim wzięli ślub, przez rok byli narzeczeństwem, a poznali się całkiem przypadkowo.
Myśmy się poznali u kolegi mojego z liceum. On był żonaty już, a miał żonę z żony z miejscowości. I kiedyś mnie zaprosił tam do siebie, i ona była tam u koleżanki i od tego się zaczęło.
I tak minęło już pół wieku, choć jak podkreślają, nie zawsze było kolorowo, ale zawsze mogli na sobie polegać.
Życie trwało tak urozmaicone, ale raczej było szczęśliwe. Nie było żadnych jakichś takich potknięć mocnych, ale no, tak jak...
Ale samych róż nie było. Były i kolce, bo ja miałem te operacje na serce, miałem zawał w młodym wieku, 40 lat, także przeszło się trochę historię, ale wszystko przetrwało się.
Tak, różnie było, ale... Tak.
Wytrwali w miłości i zgodzie, bo nie zapomnieli przez te lata o najważniejszych wartościach, które są fundamentem każdego małżeństwa.
Musi być, proszę panią, pełne zaufanie do siebie.
Tak.
Bo ja jeździłem na kurację, to, bo wymagało zdrowie. I aby żona podejrzewała mi coś, to by było takie niesnaski, a tu było wszystko elegancko.
Tak.
Zaufanie uważam bardzo do siebie.
Zaufanie jest tu najważniejsze, a to resztę to na bok i trzeba się zrozumieć.
No.
Irena i Kazimierz Guzikowie sakramentalne tak powiedzieli 60 lat temu. Dziś świętują diamentową rocznicę ślubu, ale to ich pierwsza rocznica, którą obchodzą tak uroczyście.
50. rocznicę obchodziliśmy tylko w domu, a teraz postanowiliśmy właśnie, że jak nam Pan Bóg dał zdrowie, to musimy uczcić teraz i w Urzędzie Stanu.
Opuściliśmy.
Państwo Guzikowie ze wzruszeniem opowiadają o początkach swojej znajomości. Poznali się na przyjęciu weselnym. Po jakimś czasie to oni stanęli przed ołtarzem w miłkowskim kościele. Od tych wydarzeń minęło 60 lat, ale małżonkowie nadal wiedzą, co jest najważniejsze.
Trzeba się szanować. Trzeba wierzyć jedno drugiemu.
Wyrozumieć jedno drugie.
Medale za długoletnie pożycie małżeńskie w imieniu prezydenta RP wręczył wójt gminy Bodzechów.
Państwa Guzików znam bardzo dobrze, tych państwa drugich może trochę mniej, ale bardzo sympatyczne dwie pary. Można tylko czerpać doświadczenia, że tyle lat przetrwali.
Bo jak mawiał pewien francuski poeta, kochać to nie znaczy patrzeć na siebie nawzajem, lecz patrzeć razem w tym samym kierunku.